Hejka kochani, ja jestem Karo, a wy oglądacie kanał Karo Yt, a w dzisiejszym odcinku na moim kanale będzie... Tum, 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 będzie kolejny vlogmas, tak. No i dzisiaj w ogóle wam pokażę, co było w okienku, tak, bo wiecie, Karo Yt musi pokazywać, co jest w kalendarzu w kolejnym okienku. Tak, a więc słuchajcie, pokażę wam. O nie, została na dole chyba. Czekajcie, pójdę po nią. Nie wiem, gdzie ona, słuchajcie, jest. Pewnie została na dole. Tak. Więc zaraz pójdę na dół. I ogólnie to jeszcze z Mikołajek został mi taki bałwan Milka. I go sobie... Co? Oczywiście Karo Yt musi go sobie zjeść. Jeszcze dzisiaj nagrałam TikToka, tak. Mieliśmy przerwę, więc sobie wzięłam telefon i nagrałam TikToka. Mój TikTok jest w... Gdzie jest mój TikTok? Oczywiście w opisie, tak. E, mój TikTok, Instagram, Instagram linki wbijajcie, bo tam się co? Dużo dzieje. Pozdrawiam oczywiście wszystkich moich widzów, sześciu, sześciuteńkich. Zobaczcie, w ogóle mam rogi Renifera i mam bluzę z Pusheenem, z Handema, z Handemu. E, już jak patrzyłam w Handemie, to już nie ma tej bluzy. I oczywiście muszę sobie posmarować rączki. To tak, słuchajcie, pachnie. <laughs> Powąchajcie. Ach, to tak pięknie, słuchajcie, pachnie, że naprawdę. A. Ja ogólnie jak jeszcze y, przebiorę się w piżamkę, to wiecie, tak sobie nałożę jeszcze na przykład, wiecie, tu, ale na razie na rączki, tylko co, bo to jest tak, nawilżający balsam do ciała, woda arbuzowa, woda arbuzowa i masło shea, więc polecam wam właśnie taki komplecik w takim słodkim opakowaniu od Mikołaja dostałam, dziękuję Mikołaju, więc no fajnie, fajnie, słuchajcie, tak. Ogólnie zastanawiam się, czy zrobić intro. Takie inne już intro, takie bardziej świąteczne, ale nie mogę znaleźć żadnych w właśnie, w, w, właśnie editów, to właśnie nie ma tam żadnych piosenek świątecznych. Więc nie wiem, co zrobić. Trudno. Jutro się pojawi odcinek, oczywiście Vlogmas, ale też pojawi się odcinek z Among Us. Dalej po prostu zapomniałam ostatnio, słuchajcie, obejrzeć tego filmiku z osobny filmik z Zniszcz ten dziennik, dlatego po tym, jak zmontuję odcinek, wstawię, zrobię miniaturkę, to po prostu sobie poszukam. Bo muszę się dowiedzieć, na czym ma to polegać. Czy mam zrobić całą stronę, to wiecie. Czy po prostu tak z trzy strony, wiecie, zrobić na cały odcinek. Bo nie wiem po prostu, wiecie, jak zrobić ten filmik z osobnym Zniszcz ten dziennik.
Dzisiaj w kalendarzu, nie wiem gdzie się podział mój kot. Właśnie był taki maluteńki, słodziutki kotek, taki bardzo taki ciemny, różowy. Jaki był słodki, taki sweet. Ogólnie to byłam dzisiaj na polku i prawie w ogóle nie było śniegu. Tak. Wiecie, ja taka wychodzę na pole, jest jeszcze ten bałwan, ale już w złym stanie. Tak. I ogólnie to już jeszcze troszkę śniegu na kostce, ale tak to to już prawie już nie ma śniegu. Tak, na w ogóle już, pra- już nie ma na trawie. Po prostu jestem w szoku, bo tyle było śniegu i po prostu pewnie się roztopił. Ech. A tak bardzo lubiłam rzucać w Julkę śnieżką. A teraz nie będzie. A wy bawiliście się albo jeździliście na śnieżkach, albo bawiliście się z rodzeństwem, albo z kuzynem, albo z dziadkiem, albo z babcią w śniegu i rzucaliście się śnieżkami? Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli ktoś chce wiedzieć, to właśnie taką mam wersję tego Zniszcz ten dziennik. Tak wygląda z tyłu i można, wiecie co, sprezentować komuś na gwiazdkę albo na... No, na gwiazdkę albo na nowy rok. Od i do. Na przykład możecie tutaj, bo z tyłu jest takie od, na przykład od mamy, albo od, e, od e, Julci, albo od, nie wiem, od Gosi, takie, tak, takie tam imiona, albo od Marysi, e, albo e, i do. I na przykład napisać tam, tam możecie napisać, na przykład to może być też prezent na urodziny i napisać życzę ci do, na przykład do, nie wiem, do Kai, e, do Kai albo do Emilki jakieś, których nie znam. I <laughs> napisać, że nie wiem, wszystkiego najlepszego albo wesołych świąt, takie tam po prostu pierdółki. Polecam wam właśnie tą wersję Zniszcz ten dziennik, bo to jest bardzo śmieszny Zniszcz ten dziennik i mega. Dla mnie akurat mega. Świątecznie to było tak, tak, tak. Właśnie to było taki trend i jakaś muzyczka taka świąteczna. Tak. Więc polecam wam ten trend na TikToku, bo jest bardzo prosty, banalnie prosty. Jeśli chcecie coś nagrać, a nie umiecie jakiegoś trudnego trendu, to polecam właśnie wam taki trend. Właśnie. I nie pamiętam, czy właśnie ten nagrałam, ale chyba tak. Chyba ten nagrałam. Więc musicie wbić na mojego TikToka, żeby się dowiedzieć, jaki trend. Bo ja wam pokazałam, jaki jest trend, ale nie wiem, czy go nagrałam. Nie pamiętam już, czy nagrałam ten. Ja, słuchajcie, na Instagramie rzadko bywam. Dzisiaj rzucę fotę właśnie jakąś.
Jakąś. I dziękuję Wam za tyle obserwujących na, na Instagramie. Obserwujecie, obserwują mnie chyba sto trzynaście osób albo sto dziewiętnaście, nie pamiętam. I dziękuję Wam za tyle obserwujących na Instagramie. Mam sto trzynaście albo sto dziewiętnaście, już nie pamiętam, ale bardzo Wam dziękuję za tyle obserwujących. Nawet nie wiecie, ile to na, dla mnie znaczy. I dziękuję, że tyle mi ludzi polubia, że tyle po prostu polubiają mi ludzi fotki na Instagramie. Dziękuję, dziękuję bardzo. I czy dobijemy za niedługo, albo jeszcze czy dziś dobiję do dwóch tysięcy subskrypcji, zobaczymy. Ale tak bym, ja, ja już chcę te dwa tysiące, słuchajcie, więc szybko, kurczę, mówcie swoim wujkom, w ogóle tu, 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 mówcie swoim rodzeństwu, swoim e, siostrom, braciom i w ogóle kuzynom, bo trzeba. A więc pa, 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 widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa! Trzymajcie się!